że tja je jak mandrivka, jak palomnictwo i proce siłodni u wideo. Kośna nasza podróż ma jakiś, jakąś metę, jakiś cel. Nawet kiedy chodzimy, prosto ty to jest pojedźty pokadatyś to to też jakaś meta jakiś cel jakby kogoś zapytać, kiedy on idzie albo idę każdy z nich myśląłaby jakby jakaś odpowiedź jaka jest meta cel jego podróży ja byłem w palomnictwie ostatni tydzień i takoż te palomnictwo mało swoją metu jako było sanktuarii Materii Bożej Berdyczowskiej, my szliśmy sześć dni do tego sanktuarii. I nasze życie jest jak jakieś też palony jak mandrywka. Wono ma swój, swój cel, swoją metę. My idemo gdzieś. my wybieramy e, cel, metę naszej podróży. Nasze życie własne byłoby bez, bez sensu, jakby my nie znały i Ale często my myślimy o tym, jaki jest cel, jaka jest meta. Choczysz, jaki chcesz osiągnąć cel, metę, jaka jest meta twojego życia. Jezus powiedział, że bardzo wiele ludzi, którzy idę szeroką drogą, jaka idę w nikudy, może w jakiś pochybę. Że jest bardzo wiele ludzi, którzy właśnie idą razem z mądrywcami ale kinec y, tej drogi może być no, straszny. I jeszcze jest wózka, droga, ścieżka, w którą można iść, w którą trzeba iść, do której zaprosi nas Jezus, żebyśmy i tą wąską ścieżką do Bożego Cesarstwa. I dlatego wybieraj tę ścieżkę, wybieraj y, cel swojego życia, szukaj jego. I nie dewiz, może na innych, nie zaspokoiuj i oprawdowuj siebe, że bardzo ludzi idę właśnie takoju do i ty też nie chodzisz jest tam i ty po inżym. Obieraj ciu sztęsku, jaka liscno dovede ty do szczęścia, do do myru do zjednania z Bożą.